Zapraszamy na Vlogmasy!
Miłego oglądania!
Dania.
Witamy na naszym kanale Maja i Amelka rządzą.
Kanale.
Dzisiaj otrzym- otwieramy trzy okienka dwadzieścia, dwadzieścia jeden i dwadzieścia dwa, bo...
I mój. Maja jeszcze musi bardzo dużo możesz otworzyć. Ile Maja?
Dobra. Um, to chyba za jakieś kilka. Za chwilę policzymy.
Dwa, trzy,
Dobra. Ale za chwilkę ją złamię, tylko się pytałem.
siedem. Siedem!
Czyli dwa muszę. Czas na kolorowanki. Dobra. Kolorowanki.
Daj mi karteczkę. No, Amelka, otwieraj.
Moja?
Dobra.
Jak?
Nie chcę się zapiąć. Kolejny numer.
Gdzie ty tam masz?
Ja chcę.
Mama czytaj.
No.
Dobra, no to ja... Ale nie przeczytałyśmy.
Tam pisało pora na coś słodkiego i na ubranie choinki.
A też wiadomo.
Słodkie dałam wam wczoraj.
Pomału osobą z reniferem.
Co?
Z reniferem.
Co chciała?
Dobra, i pokażę wam coś słodkiego. Tu taki dla całej rodzinki, dla, która będzie na Wigilii, popakowałam prezenty. Miałam problem, bo nie wiedziałam, czy tato ze mną pójdzie do sklepu i pokupuje, to mama mnie uratowała tymi Mikołajkami.
Mhm, okej.
Dobra.
To macie najpierw te słodycze.
Ja.
A to z którego było?
Co z którego?
Z dwudziestego pierwszego.
Mhm.
Ja biorę tego Milka.
Po dwa dla łe- na łebka wychodzi.
No to dawaj.
Proszę bardzo.
Dzięki.
I tu jeszcze po jednym.
I pojedziemy. Do widzenia.
Dzisiaj otwieram już trzecie okienko i łamek i w kalendarzu muszę otworzyć osiem okienek.
Ale Maja, po kolei.
Maja, co ci się stało w buzie?
Amelka mnie zadrapała i mi zdrapała skórę na poliku.
Hmm, takie ziazi.
No ale Maja, Maja po kolei.
Ale teraz fest widać.
Maja będziesz po kolei. Maja po kolei musisz otwierać.
Dobra. No.
Dziewczyny już zmęczone dniem. Rozczochrone.
Mamuś, ale zawsze jak coś zaczyna, no to jest ciągle albo kół, jest ciągle kółeczko.
Mm. Jakie kółeczko?
Faktycznie już strasznie buda.
No.
Ja poka.
Jakby krew mi leciała.
No tak podeszło krwią.
Proszę.
<laughs> Zamiast za co? Za ziazi?
Ostatni dzwonek na d, d, d. Co to D?
D N Y.
D, no.
No tak z angielskiego.
Bombki, udekorowane bombki.
Dekoruj bombki.
Dobra.
Dobra, ale zanim pójdę, to już otworzymy osiem okienek w Ameryce.
No, dobra.
Maja, no ale po kolei, okej?
No.
To jest.
O, haratają.
Ale Maja powiadała.
O, zaraz nie będzie co otwierać. No,
Solidnie, co nie?
No.
ale potem wiecie, bałagan się robi. O, rzuć mi.
Co tam masz?
O, ale to się dzieje.
Musisz pokolorować.
Dobra, kolejny. To już nie było solidnie zapakowane. Mogę też o tak po
Tutaj też do kolorowania.
Jakaś plaża chyba?
Do kolorowania.
Ślimaczek.
Amelka to jakoś zapakowała tak.
A czekajcie, które my dzisiaj miałyśmy okienko? dwudzieste trzecie.
Tak, już jest to Wigilia.
Nic! Bo musisz coś narysować i pokolorować.
Aha.
<laughs> Dobra, ci dobra.
Ja nie chcę nic mówić, ale to jest takie marnotrawstwo papieru. No, odklejaj. No co, no to wiecie, jak ja lubię, jakby tak... Nie dość, że produkcja śmieci masowa, to jeszcze drzewa cierpią i płaczą.
To Amelka akurat to. No.
Ale mam.
Dobra.
Słucham.
Do pokolorowania.
Mhm.
Oj! Za chwilę.
To co to jest za numerek?
Dziesięć. Już? Dobra.
Tu zrzut. Zrzut.
Co tam jest?
No musisz tutaj zaprojektować tutaj numerek.
Bombki.
Dobra.
No co?
Kalendarz się trochę wróci.
To już może do końca otwórz.
Nie, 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 nie.
Nie, nie może? Aha.
Nie może. Nigdy w życiu.
Nigdy w życiu.
To mi tak dużo jeszcze nie zostało.
Proszę. No to... Y...
Co? Pokaż jeszcze raz, bo Amelka wyszła. Amelka, znowu weszłaś. Co tam jest? A, słoneczko, chmureczki, jakie zwierzątko.
Teraz to. No i jedenastkę też?
Tak, bo dzisiaj
To ja ci Maja dam, okej?
zegarek. Akurat my mamy zegarek.
Do pokolorowania.
Gdzie?
Ameryka tyle jest wszystko. Bo to są
Mhm.
I ostatni.
To...
Powtórka.
Nie.
Nie, nie powtórz.
Nie, Ameryka teraz to wszystko posprząta.
Maja. Nie, nie.
Dziewczyny to coś przygotowały.
Tak, ciasteczka dla Mikołaja.
Trzy ciasteczka.
Zobaczcie, mamy tu rękę.
Ciasteczka, bo ciasteczka są takie twarde, że Mikołaj więcej nie dostanie, bo nie wiem, czy by przeżył. Albo właściwie, czy by jego zęby przeżyły. <laughs> Bo są koszmarnie twarde. Później damy jeszcze ciepłe mleko, to sobie namoczy.
Proszę bardzo, jakie twarde.
Ale tu najbardziej się...
No, to aż jest przypalone trochę.
No i mamy rękę.
No, ekstra.
Mamy rękę.
Także mamy nadzieję, że w zamian za te super twarde ciasteczka Mikołaj <laughs> zostawi nam jakieś prezenty, tak?
Tak.
No, <laughs> Maja się aż w głowie drapie.
Co to będzie?
Co to będzie? Czy ja dostanę prezenty?
Ona... A no dobra, no to idź. Potem.
A, dobra, idę.
Zadanie. A! Siadłyśmy.
No, moment, moment. Tu są takie bombki styropianowe, Amelka, trzymaj.
Mogę?
Tu jest taki pakunek i tam są y, te plastikowe jeszcze dwie i,
Wow.
Ja kiedyś swoją robiłam.
i coś jeszcze, a tu są szpilki.
Ale po co?
Tylko ze szpilkami to trzeba uważać, żeby się nie podziubać.
A po co?
No do tamtych bombek, bo tu są chyba takie ozdoby z tego co pamiętam.
A dlaczego?
Yy, takie dziurki mają i się to właśnie wtedy szpilkami mocuje.
Ja swoją, swoją.
<laughs> Fajne?
No.
Satysfakcjonujące to wbijanie igieł, co?
Mm. Chcesz być jedna?
Nie, nie. Rób sobie. Nie będę ci psuła koncepcji.
Robię taki domek z pierniczka.
Uważaj z tymi igłami, bo się dziabniesz.
Ale ja nie mam tu dziur.
A, nie masz, no właśnie. A Majuśka?
Ja planuję tak.
Mmm, takie rzeczy.
A później planuję z moim imieniem zrobić.
Kredkami.
Dziękujemy za oglądanie. Zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj nasz kanał.